W dzisiejszym odcinku I T Morning smrodki testowe. Jak zmapować swoje ambicje zawodowe? Kubek różności. Zaczynamy! No, nie mam nic do powiedzenia, więc od razu zacznijmy. Naszym pierwszym artykułem jest The Coding Craftsman ma artykuł o Test Smells. Code Smells powinno być wam znane, to jest termin oznaczający różne smrody w kodzie, różne jakieś brzydkie zapachy w kodzie, które powstają. Ten jest bardziej skoncentrowany na testowaniu, na testowaniu automatycznym. Jest to temat mi bardzo bliski, bo dawno temu, w dwa tysiące ósmym, chyba też dwa tysiące osiemnastym, nie, ja w dwa tysiące siedemnastym, jak zaczynałem mój blog, to miałem serię, co się nazywa Fluffers. To było gra słów na słowie kwiatki, flowers. I polegało na tym, że po prostu omawiałem różne takie smrody w kodzie, które znalazłem w poprzednim projekcie. Oczywiście odpowiednio zanonimizowane i tak dalej. Więc różne tego typu rzeczy mi, mi się podoba. Autor tutaj przechodzi przez właśnie podzielone na różne rzeczy. Dla części ma artykuły opisujące, pokazujące, o co w tym chodzi, dlaczego to jest problem. Dla części tych rzeczy nie ma, ale większość warto sobie przeczytać, że e, bo pokazuje sporo właśnie ważnych tematów związanych z automatyzacją. E, I to nie tylko na poziomie end-to-endowym, ale także na niższym poziomie, jakie są rzeczy. Na przykład bardzo mi się spodobało, że pasożyt. Ja to nazywam, że po prostu tes-, testy nie są, że testy są zależne, ale no Parasite to jest fajna nazwa. Chodzi o to, że mamy test, który żeby mógł się wykonał, zależy od innego testu. To jest bardzo duży problem. No i mamy później, że mamy kwestie związane z setupem, teardownem, że mamy duże problemy z na przykład wyjaśnieniem, czemu ten test coś powoduje, jak on ma działać. Mnóstwo rzeczy, które warto sobie przejrzeć. Wiadomo, nie wszystko się naprawi na raz, jeśli coś u siebie zobaczymy, ale od czasu do czasu warto spojrzeć na tą listę i pomyśleć, czy któryś z tych problemów u nas nie występuje. Długa lista, autor sporo przemyślał, na tyle ją czytałem, nie znalazłem przykładu, który bym powiedział, że się nie zgadzam. Znalazłem przykład, który może bym inaczej trochę uzasadnił jego wytłumaczenie, niż to zrobił tutaj autor, ale mimo wszystko super sprawa. Zachęcam. Naszym drugim artykułem na dzisiaj jest kwestia mapowania swojego rozwoju. Autor zainspirował mnie jednym cytatem, który jest tutaj na samym początku, że on sugeruje, żeby korzystać z modelu siedemdziesiąt dwadzieścia dziesięć. O co chodzi? siedemdziesiąt procent naszego rozwoju powinno być on the job. Czyli, że nasza obecna praca powinna nas rozwijać, że powinniśmy korzystać z naszego do-, doświadczenia, żeby się rozwijać. dwadzieścia procent powinno pochodzić z interakcji z innymi. Czyli na przykład w pewnym sensie ja jestem w tych dwudziestu procent, bo interakcje ze mną, mam nadzieję, że pomagają wam się rozwijać.
I na koniec dziesięć procent to jest no, formal education. Ja myślę, że tutaj autor ma, ja bym to rozszerzył o jakieś szkolenia, książki i tak dalej, bym podrzucił pod te formal education. No i idąc dalej, um, ważne jest tutaj, że autor mówi też o tych cyklach rozwoju, że to jest bardzo ważne rzeczy i że powinniśmy ustawić sobie ten nasz rozwój, skąd dokąd zmierzamy. Ja mam z tym największy problem. Mam największy problem na powiedzieć wprost, gdzie chcę się udać, bo bardzo często nie mam tego jasno sprecyzowane. Autor tutaj porusza wiele innych tematów związanych z rozwojem, co powoduje, że to jest naprawdę fajny artykuł. I wydaje mi się, że nie jest dla osoby zaczynającej. Jeśli dopiero zaczynacie, mam wrażenie, że ten artykuł będzie trochę dla was zbyt ciężki. Nie chodzi mi o to, że będzie zbyt ciężki z powodu terminologii, ale wydaje mi się, że musi być jakiś poziom tej formalnej wiedzy zdobytej czy przez ekspertyzę, czy przez coś, który wam pozwoli już mieć punkt zaczepienia, od którego będziecie w stanie powiedzieć, ok, już więcej rozumiem, o co chodzi, już mogę zacząć myśleć o budowaniu, gdzie mam się rozwijać. Ale dla osób takich po dwóch latach doświadczenia w górę, wydaje mi się, że ten artykuł byłby super, więc zachęcam do skorzystania. Na zakończenie na dzisiaj e, porozmawiamy sobie o Dry. Jako a jest czwartek, więc znowu I T słówka. E, I czym jest Dry? Dry to jest skrót, który oznacza Don't repeat yourself. E, nie pamiętam, kto jest autorem tego skrótu, skrótu, jest to jedna z ważniejszych zasad programowania, ale moim zdaniem Dry przyświeca w wielu innych miejscach. Dry w pewnym sensie przyspiesza, przyświeca automatyzacji. Dużo rzeczy automatyzujemy, żeby po prostu się nie powtarzać, żeby to coś innego było to za nas, żeby coś się działo automatycznie bez naszej wiedzy. Dry jest dobrym sposobem myślenia o takich rzeczach. Czyli żeśmy sobie spojrzeli, jeśli coś robimy często, to czy nie warto pomyśleć o napisaniu sobie jakiegoś skryptu, który to zautomatyzuje. W tym momencie X K C D ma taką fajną listę pokazującą, ile trzeba poświęcić na automatyzację taska, który ile trwa i żebyśmy zobaczyli, kiedy się zwróci. Ehm, najważniejsze. Bardzo często znaczy się, przy Dry się zapomina, i to jest to samo też się Single Responsibility Principle, że y, może być coś takiego jak zbieżność sytuacyjna. Czyli powiedzmy mamy w kodzie dwie metody, które wyliczają powiedzmy sumę. I te metody są w różnych klasach, działają identycznie, ale może się okazać, że one wyglądają identycznie przez przypadek, że obie metody były zmieniane, ewoluowały z kompletnie innych ścieżek. Jedna na przykład powiedzmy wyliczała sumę pod podatki, a druga suma, którą musi człowiek zapłacić. W obecnej chwili powiedzmy formuła wygląda identycznie, bo po prostu te sumy z powodów zasad obecnie panujących są te same. Ale no przepisy mogą się zmienić na podatki i forma pod podatki będzie już wyglądała kompletnie inaczej. I suma pod właśnie to, co człowiek musi zapłacić, może się zmienić, bo na przykład dodam jakieś koszty przesyłki czy coś innego. I sposoby, jakie te wartości będą wyznacza-, wyliczane, już się kompletnie zmienią. W tej chwili mogą wyglądać tak samo, ale no już za chwilę mogą wyglądać inaczej, albo mogły wyglądać inaczej też w przeszłości.
I wtedy jakbyśmy wyciągnęli tą rzecz do wspólnej klasy, jako właśnie, żeby się to nie powtarzała, to mamy problem, bo jak się nam ta implementacja rozjedzie, to już my powiązaliśmy rzeczy, które z sobą nie powinny być powiązane. Warto o tym czasami pomyśleć, jak próbujemy coś wyciągnąć. Czy to na pewno jest, e, rzeczy są takie same i możemy to z-, wyciągnąć do wspólnej części, czy to jest przypadkowa taka samość. No i w tym momencie będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania i do zobaczenia jutro.